Dalej dziwnie się czuję, mimo to, że to nie mój pierwszy test. To wszystko wydaje się nie mieć dla mnie sensu. Moje życie sinusoida, każdy problem jakiś większy jest. I chyba nigdy nie zrozumiem tego pędu. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, wszystko jakby zakazany owoc. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, nie jestem już tą samą osobą. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, wszystko jakby zakazany owoc. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, nie jestem już tą samą osobą.
Ja naprawdę wierzyłem, że na osiedlu jest moje życie, że to jest jak gdyby przedłużenie mojej rodziny, ci wszyscy znajomi, których tam miałem, że to są tacy bra- bracia, których się już nie straci. Tak to wyglądało, słuchaj, no moja rodzina była rozbita. Ja, ja, ja regularnie okradałem moich rodziców, okradałem sąsiadów, okradałem tak naprawdę wszystko, co, wszystko, co było do okradnięcia. Robiliśmy włamania, robiliśmy rozboje. Wtedy, wtedy do, do mojego domu zapukała policja. To było przed piątą rano, czyli tak naprawdę postawili nas na nogi, całą naszą rodzinę. I to była taka zorganizowana akcja, yy, gdzie nie tylko tam ja zostałem aresztowany, yy, tak naprawdę to było aresztowań w kilku miastach, tam chyba dwadzieścia pięć osób. Yy, no w każdym bądź razie moi rodzice przeżyli szok, mój brat przeżył szok. Mój brat był wtedy najmłodszym radnym w historii miasta. Yy, nie pomogło mu to w jego następnej kampanii, bo w gazetach ukazał się artykuł brat radnego narkomanem.
Mhm.
Także to też zaczęło psuć relacje między mną a bratem. Od tamtego momentu naprawdę wszyscy, wszyscy na mnie dziwnie patrzyli. Wiedzieli, że mogę, mogę jakieś narkotyki pobierać, więc regularnie rodzice próbowali mi robić jakieś testy, które oszukiwałem. Po prostu straciłem to zaufanie w ich oczach. I po tym jak, jak, jak nie sprzedałem na policję, jak to się kolokwialnie mówi, zostałem przygarnięty przez już dużo starszych na osiedlu.
Pojawili się ludzie, którzy naprawdę mieli jakieś tam poważniejsze wyroki za sobą. Zobaczyli, że jestem do jakiegoś stopnia godny zaufania i, e, i zaproponowali mi e, nowe deale, czyli tak naprawdę zacząłem sprzedawać wtedy na większą skalę.
Mhm.
E, zacząłem sprzedawać nie tylko marihuanę, zacząłem również częstować się amfetaminą i tym podobnymi rzeczami. Po drodze e, straciłem jak gdyby wielu kolegów. E, niektórzy po prostu wylądowali w zakładzie psychiatrycznym, potem niektórzy wylądowali w więzieniu e, lub jeszcze w innych miejscach. Moi rodzice mieli e, w tamtym czasie kilka swoich biznesów, które prowadzili równolegle. I to było dla nich stresujące na pewno. Przynosili do domu naprawdę dużo pieniędzy, ale tego czasu dla nas e, jako dzieci nie mieli. Nie mieli w, e, dużo naprawdę. Więc stawało to na tym, że często zostawiali nam pieniądze albo na pizzę, albo na coś do zjedzenia. Nie było w domu rodziców, a wiadomo, że jak kota nie ma, to myszy harcują. Ja zacząłem tego używać. E, moi rodzice zaczęli się upijać wieczorami, czyli po stresującym dniu przynosili sobie po prostu na początku po parę piwek, e, potem cały kosz piwa, e, potem już były takie, takie można powiedzieć totalne libacje, gdzie, gdzie pili do upadłego i kłócili się i była awantura na, na cały blok, można powiedzieć.
Mhm.
Mój brat zastawił na mnie taką pułapkę.
Mhm.
On mianowicie wyłożył pewną sumę pieniędzy w miejsce, w miejsce takie widoczne i wziął na świadka mamę i tatę, że te pieniądze znikną.
Mhm. Mhm.
I, i, i wtedy oni byli świadkami tego, że ja te pieniądze ukradłem. Mój brat podszedł do mnie i powiedział, że, że wpadłem, że ma na to świadków, że mu pieniądze ukradłem i że moje miejsce jest w więzieniu i że on się upewni, że ja tam skończę.
Mhm.
Moja matka była też w ciężkim szoku, bo dowiedziała się, że no po prostu oni już zauważali wtedy, że pieniądze im niknęły w bardzo dużej ilości. Tak naprawdę to ja okradłem moich rodziców gdzieś na wartość dobrego samochodu. Moi rodzice wtedy byli alkoholikami, a ja byłem ćpunem. Wszyscy byli rozbici i w tym momencie ja zadałem takim wszystkim ostateczny cios, gdy wyszło na jaw, że, że wszystkich okradam jeszcze w koło.
Mhm.
Matka wyrzekła się mnie, powiedziała, że nie poznaje mnie i że nie jestem jej synem. I to było takie naprawdę bolące dla mnie. To było takie, gdzie mówię, kurczę, ty, jak ty możesz mi to powiedzieć? Ja wiem, że ja robiłem źle, ale jak ty możesz mi to powiedzieć? Pewnego dnia, gdy już miałem te trzy sprawy w toku i, i, i tak sobie właśnie siedziałem na sofie i rozmyślałem, co to dalej będzie z tym moim życiem, jak, jak pójdę do więzienia. Podszedł do mnie mój brat. Nie rozmawialiśmy przez jakiś dłuższy czas i on do mnie mówi: E, Marcin, chciałem zadać ci pytanie, dawno nie gadaliśmy, dawaj pogadamy.
Mhm.
Pamiętam to jak dziś, bo on wtedy prasował, e, był otwarty balkon, była taka bryza fajna.
Mhm.
I on do mnie przyszedł i mówi, chciałem zadać ci pytanie, czy wierzysz w Boga? E, to możesz sobie pomyśleć, co, co, co ja odczułem w tamtym momencie. Ja w ogóle myślę o innych rzeczach, on mi tu przychodzi i zaczyna nawijkę o Bogu.
Mhm.
Ale tak szczerze o tym pomyślałem wtedy i, i to było takie dobre pytanie, myślę, bo powiedziałem tak, wierzę, myślę, że jest Bóg. E, Myślałem o tych rzeczach, rzeczach czasem e, przy okazji lekcji jakiejś tam w szkole, prawda, no bo wszyscy uczyli o Big Bangu, a ja sobie myślałem, przecież eksplozja z reguły, nic nie powstaje po eksplozji, eksplozja zazwyczaj jest po to, aby niszczyć.
Mhm.
E, I tak sobie myślałem, że nie było jakiejś eksplozji, która by coś stworzyła, więc myślę, wiesz to, na pewno jest jakiś Bóg i, i on to wszystko stworzył. On mówi, a czy wierzysz w Jezusa? A ja mówię, no raczej tak, raczej, raczej wierzę. On mówi, wiesz co, chciałbym, żebyś ze mną, bo ja spotkałem żywego Boga. On tak mi powiedział.
A, czyli brat spotkał, tak? Przecież.
Tak, on powiedział, ja spotkałem żywego Boga i wiesz co mówi, pomyśl sobie, wiesz, że Jezus przyszedł na ten świat, umarł na krzyżu i zmartwychwstał. Ja mówię, no tak. To mówi, to skoro zmartwychwstał, to on żyje, prawda? Mówię, no tak, ale nigdy o tym nie myślałem. Czy on mówi, on nie jest, Jezus nie jest Bogiem z obrazka, Jezus nie jest Bogiem z jakiegoś tam posągu, On żyje, tak mówi Biblia. Ja spotkałem takiego Boga i chciałem, żebyś pojechał ze mną i również go poznał.
Mhm.
Mówię, kurczę, czy, czy on wariuje, czy, czy w ogóle o czym on do mnie rozmawia, prawda? Zastanawiam się w tym momencie. Ale, ale to było no takie dość intrygujące i on mi powiedział coś, co zaważyło o tym, powiedział, słuchaj, pojedź ze mną, bo ten, to miejsce było w Warszawie, pojedź ze mną do Warszawy, ja płacę za bilety, stawiam ci obiad i będziemy mieli czasu trochę pogadać. I moją intencją główną w tym wszystkim było, e, było tak naprawdę chyba to, żeby pojechać i przekonać go, żeby przerwał tę sprawę, którą mi założył. Żeby wycofał to, jedna sprawa mniej. Tam jeszcze miałem dwie sprawy w toku, co by oznaczało generalnie mniejszy wyrok. Zdecydowałem się pojechać z nim. Pojechałem do, do Warszawy. To był taki kościół, który nazywał się Spichlerz. I pojechałem do tego kościoła i tam no, było to zupełnie inne doświadczenie. Różniło się to od kościoła katolickiego, w którym byłem wcześniej. Nie byłem w podobnym kościele nigdy w życiu wcześniej. Tam ludzie tańczyli, tam ludzie, naprawdę była głośna muzyka, tańczyli, robili ciuchcie w koło. I było coś w powietrzu, coś wisiało w powietrzu, wiesz. Um, Podczas modlitwy, tam potem, potem była taka modlitwa na końcu i było wezwanie do wyjścia na środek, aby Kościół mógł się modlić o ludzi. I ten pastor zaczął wypowiadać takie rzeczy, które po prostu pasowały do mojego życia. Brat mnie tam szturchnął, bo taka walka wewnątrz się toczyło, czy tam iść, czy nie iść. Z jednej strony coś mi mówiło, ty taki twardziel, już jesteś zadeklarowanym gangsterem, pamiętasz, masz iść do paki i, i potem po wyjściu rządzić. Z drugiej strony wiedziałem, że jak gdyby to jest dla mnie. Wiedziałem, że moje życie to jest jeden wielki bałagan. I pomyślałem sobie, kurczę, no jak nie teraz, to kiedy? Więc wyszedłem, ludzie się zaczęli o mnie tam modlić i naprawdę zostałem tam złamany, nie? Zostałem tam złamany w ten sposób, że te serducho, które takie miałem skamieniałe, które było jak gdyby nieczułe na krzywdę ludzi, bo mało co, jedna z tych spraw, które miałem, to była za mm, napad na sąsiada, chciałem zabić mojego własnego sąsiada. E, Druga sprawa była tam za posiadanie narkotyków i trzecia sprawa to było za to, że e, okradłem mojego brata, prawda, czyli no raczej takie niechlubne rzeczy. I zacząłem po prostu w tym miejscu widzieć krzywdę innych ludzi, które ja im zacząłem wyrządzać. A potem zrozumiałem, że Jezus umarł za to wszystko, co ja zrobiłem. I to mnie całkowicie zmieniło, całkowicie mnie to złamało, wiesz? Po prostu.
Tam właśnie na tym spotkaniu wtedy, tak?
Tak, na tym spotkaniu poleciały mi łzy.
Ale y, dobra, to po- poleciały ci łzy, a coś poczułeś? Pocz...
Tak. E, po prostu moje serce zmieniło się.
Mhm.
Wiesz, że jakby jedno serce po prostu zostało mi albo rozbite z tej warstwy kamiennej, albo po prostu transplantacja, gdzie te serce, które miałem takie złe, nieczułe na te ludzkie krzywdy.
Mhm. I to fizycznie można powiedzieć, że czułeś, tak?
No, zdecydowanie, wiesz, to było tak po prostu palenie przez całe moje ciało.
Mhm. Mhm, mhm.
I, i od tamtej pory zacząłem naprawdę patrzeć e, przez oczy innych ludzi, wiesz.
Mhm.
To otworzyło mi tak naprawdę, od razu pomyślałem sobie o mojej matce, o moim bracie, o mojej babci. To było zdecydowanie ponadnaturalne, to było takie, że mi się nogi uginały.
Aha.
Ja tam, ja tam mało co nie zemdlałem.
Mhm.
Um, to była um, tak zwana obecność Boża. Potem sobie rozmawiałem z moim bratem na ten temat i mówię, co tam się w ogóle stało, kurczę.
Mhm. Mhm.
Um, I brat mi wytłumaczył, wiesz co? No skoro Bóg żyje i on, i on czasem do nas przychodzi, prawda? I, I tak się objawia Jego obecność, że On przychodzi, przynosi jakieś emocje, że czasem ciężko już ustać w Jego obecności, gdy On przyjdzie. Um, i, i, myślę, I myślę, że to było to, zdecydowanie to było to, bo to nie było coś, co również trwało chwilę, to było coś, co przemieniło mnie.
To było coś, co przemieniło mnie, czyli ja jak gdyby wyszedłem stamtąd nowym człowiekiem.
Okej, czyli to nie było takie chwilowe, że gdzieś tam coś poczułeś, później wróciłeś sobie, pomyślałeś, a kurczę, emocje mnie trochę puściły, tak?
Naj, najlepiej jak potrafię to wytłumaczyć, to że naprawdę po pierwsze ciężko mi było ustać, po, po drugie czułem, e, czułem takie gorąco zewsząd. Było aż takie pulsowanie, wiesz, takie pulsowanie gorąca, gdzie naprawdę przychodziły te momenty, że ciężko mi było stać i takie gorąco mnie naprawdę uderzało.
Mhm. Mhm.
Dalej dziwnie się czuję, mimo to, że to nie mój pierwszy tekst. To wszystko wydaje się nie mieć dla mnie sensu. Moje życie sinusoida, każdy problem jakiś większy jest. I chyba nigdy nie zrozumiem tego pędu. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, wszystko jakby zakazany owoc. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, nie jestem już tą samą osobą. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, wszystko jakby zakazany owoc. Wszystko takie proste, ale tylko kiedy jesteś obok. Kiedy ciebie nie ma, nie jestem już tą samą osobą.
I zaczęliśmy żyć bliżej jako rodzina, wiesz, w dość późnym dla mnie i dla brata wieku, ale tak naprawdę bardzo się z tego wszyscy cieszyliśmy, że możemy być, żyć jako rodzina.
Mhm.
Moja babcia również widząc to, co się stało, e, mówi, ja, ja chcę tam pojechać, e, chcę jak gdyby spotkać tego Boga, bo mówiliśmy po prostu wszystkim w koło, to była taka radość, której nie dało się zatrzymać dla siebie, że, że spotkałem żywego Boga, wiesz, ludzie mieli cię za wariata.
Mhm. Mhm. No tak, tak, tak.
E, zmienił mnie Bóg. I, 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 zmień, i to jest ciągle proces, wiesz? Czyli im, im dłużej jestem z Bogiem, im więcej z Nim przebywam, tym więcej rzeczy się zmienia. Kiedyś byłem taki bardzo, właśnie jak tutaj mówiliśmy, po, po moim nawróceniu wierzyłem, bo dotknąłem tego i mówię, wow, ludzie, opuszczajcie ten kościół katolicki, wychodźcie stamtąd, zostawiajcie te, te figurki i, i to wszystko.
Mm.
I byłem taki e, bardzo anty e, kościół katolicki.
Mhm.
Dziś na to już patrzę inaczej, wiesz, bo e, wiem, że tam są ludzie, którzy szukają Boga. Wiem, że tam jest dużo ludzi, którzy też znaleźli Boga, nie? Bo spotkałem w swoim życiu też, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, katolików, którzy według mnie na stówę są nawróceni, na stówę tego Boga spotkali, mieli, mieli z nim doświadczenie, nie?
No tak, tak. Tak, tak.
Ja tak naprawdę, czego staram się unikać, to oceniania ludzi i przyklejania im jakichś tam etykietek, że o, ty, ty katolik to pewnie jesteś nawrócony lub ty protestant to pewnie jesteś spoko.
Tak. Mm.
Nie, ja tak na to zupełnie nie patrzę. Każdy człowiek jest odpowiedzialny za swoją relację z Bogiem, za swoje życie.
Tak, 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 tak.
Każdy koniec końców ma dostęp do tego samego.
Powinniśmy się starać nieść im jedynie możliwość pokazania tego Boga, no bo wielu ludzi szuka. I my możemy przyjść do nich i powiedzieć: słuchaj, czy chciałbyś spotkać Boga, którego ja spotkałem? I wtedy możemy, możemy im to zaprezentować. Czy oni to przyjmą, czy im to umożliwimy, no to już są takie pytania, na które nie znamy odpowiedzi.
No tak.
Wielu ludzi w ogóle po poznaniu Boga zamyka się w czterech ścianach i nic z tym nie robi.
Tak, tak.
Wielu ludzi wyjdzie i głosi całe swoje życie, stara się pomagać ludziom, lecz ta służba nie przynosi czasem dużego efektu, nie?
Tak, tak, tak.
Um, a nieraz wielu ludzi e, głosi, nawracają się naprawdę masy, a potem ta, ta osoba też potrafi upaść. Generalnie czuję Boga bardzo blisko.
Mhm.
E, czyli Bóg jest e, jak gdyby ze mną w każdym momencie mojego życia, mogę tak powiedzieć.
Mhm.
I choćby, choćby nie wiem, przydarzyło mi się nawet nieszczęście, to wiem, że ja będę z Bogiem.
Mhm. Mhm.
E, czyli jak gdyby nie obawiam się tego, co jest po drugiej stronie. E, nie mam jakichś... E, wiem, że, wiem, że moja rodzina będzie w najlepszych rękach na świecie, nie?
No tak.
E, pod tym względem, czyli wiem, że Bóg jest bardzo blisko. E, odkry- czuję Jego obecność nawet teraz, jak rozmawiamy, czuję pokój.
Czujesz jego obecność, tak? Aha.
I wiem, że e, Bóg jest na poszukiwaniach. Bóg jest na poszukiwaniach e, i tak naprawdę zależy mu na każdej pojedynczej osobie na tym świecie.
Mhm. Mhm.
Ja, ja na przykład swoją, e, swoje życie, również takie swoje powołanie swojego życia odkryłem w tym, aby, e, aby dzielić się swoją historią z innymi ludźmi, aby pomagać im e, dojść do tego momentu, w którym ja jestem, czyli poznać Boga po prostu, wiesz.
Mhm. Mhm.
I też e, fajną robotę ty w tym robisz, dlatego też dziękuję ci, że w ogóle przyjechałeś, możemy to nagrać, mogę się tym podzielić e, i że ty się tym dzielisz na swojej stronie, bo to ludziom pomaga.
Mhm. Nie ma problemu. Mhm. Mhm.
W Anglii jeszcze, wracając do mojego epizodu w Anglii, mieliśmy tam taką służbę z Weroniką, gdzie wychodziliśmy na miasto raz lub dwa razy w tygodniu, byliśmy odpowiedzialni za tą służbę w naszym kościele i po prostu modliliśmy się o ludzi, pomagaliśmy im, cokolwiek to by było.
Mhm.
To były takie czasem bardzo charyzmatyczne akcje, typu, że Bóg, czuliśmy, że Bóg coś do nas mówi.
Mhm. Słyszeliście jakby głos, tak?
Tak, słyszeliśmy głos Boży, pójdź pomódl się o tę osobę, bo ma problemy rodzinne.
Mhm.
I podchodziliśmy do takiej osoby i pytaliśmy o, o detale, rozumiesz?
Mhm.
I to się sprawdzało wielokrotnie.
Mhm, mhm.
Czy to nie było...
I ty słyszałeś to w sercu i żona tak samo, tak?
Tak, to nie było coś, co, co, co jak gdyby uroiliśmy sobie, to czasem były bardzo duże detale.
Aha. Mhm, mhm.
Lub na przykład raz pamiętam taką akcję, Bóg powiedział mi: idź pod szpital, tam będzie koło szpitala przychodził taki mężczyzna w takiej e, zielonej kapocie, będzie miał laskę i prowadził psa takiego małego.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Ja zobaczyłem tamtego mężczyznę i podszedłem i, i, i pomodliłem się o niego, wiesz.
Mm. No tak, no to super.
E, I e, no jak gdyby czuję, czuję, czuję spełnienie w tym, wiesz. Czuję spełnienie w tym, żeby um, nieść tą dobrą nowinę i nieść e, taką pomoc, nadzieję innym generalnie.
Myślę, że, że to jest w Polsce bardzo potrzebne, bo w Polsce jest dużo wprawdzie chrześcijan, ale część z tych chrześcijan, część tego chrześcijaństwa może tak sprowadza się do takich rytuałów, wiesz?
Mhm.
A ja chciałbym, żeby ludzie poznali tego żywego Jezusa, tego, tego który, który nie wisi na krzyżu, który nie jest zaklęty w obrazku.
Tak. No tak, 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 to jest...
Ja tak to widzę, nie?
No.
Ludzie są dzisiaj bardzo skoncentrowani na sobie i generalnie spójrzmy na to, co dzieje się na świecie, czyli na przykład to jeszcze niedawno zmarł Reinhard Bonnke chociażby, prawda? Nie wiem, czy kojarzysz tego człowieka.
Mhm.
To był taki e, bardzo znany niemiecki ewangelista, on pod koniec życia mieszkał w Stanach i on był słynny za swoje e, krucjaty, prawda?
Mhm. Mhm.
E, na tych krucjatach bodajże e, osiemdziesiąt milionów ludzi w Afryce przyjęło Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela.
Mhm.
Mówimy tu o milionach, nie?
Mhm.
I tam ludzie naprawdę doświadczali czegoś.
Mhm.
My tutaj w Polsce i generalnie na świecie, w świecie tym zwłaszcza ucywilizowanym, nie? Mamy różne e, rzeczy, które jak gdyby mm, nie pomagają nam skupić się na Bogu, nie?
Mhm. Mhm.
E, myślimy, że jesteśmy samowystarczalni, bo mamy samochody, mamy domy, e, mamy różne rzeczy, które pozwalają nam tą pustkę zakryć.
Mhm.
I my ją zakrywamy na różne sposoby, ale ja na przykład poznałem w swoim życiu, chociażby będąc w Anglii, wielu ludzi, którzy tak na pozór mieli wszystko. Piękne żony, dzieci, biznesy, dom, kurczę, za miliony funtów, nie?
Mhm. Mhm.
A na koniec dnia siadali na tym łóżku i myśleli, kurczę, coś jest nie tak, coś jest jakaś pustka, nie? Ja generalnie wierzę w to bardzo mocno, że potrzebujemy takiej Ewangelii z mocą, bo wiesz co, bo ludzie do teologii dzisiaj się nie nawracają. Jeśli ktoś nie wierzy, to nie wierzy. Nie przekonasz go takimi teologicznymi rozmowami.
Nie przekonasz, to nie wiem co.
Tak jak są studenci, którzy yy, na przykład, nie wiem, czy to dalej jest praktykowane, ale jeszcze ja pamiętam, że kiedyś ktoś, kto studiował język polski, e, po prostu czytali Biblię przez całe studia.
Mhm.
Rozumiesz? I studiowali Biblię takim pod kątem po prostu tekstu, prawda?
Mhm.
Czyli faktycznie oni powinni wyjść stamtąd ludźmi nawróconymi, nie?
Mhm.
Ale Biblia mówi na samym początku, że na początku było Słowo i Słowo było u Boga. Potem jest taki wers, który mówi o tym, że był duch, który unosił się nad wodą. I był duch oraz było Słowo, ale nie działo się nic.
Mhm.
I my potrzebujemy tych dwóch czynników, bo dopiero gdy te dwa czynniki się zderzą, dopiero wtedy coś się dzieje w wymiarze duchowym. Ja dlatego wierzę, że wiesz, że możemy dyskutować z kimś i, i to może pozostać zupełnie bez efektu, lub gdy Bóg naprawdę chce na kogoś wpłynąć, wtedy jest ta moc Boża, wiesz?
Mhm. No tak, to jest mocno, bo powiem Ci, że takie prawdziwe nawrócenie, ja to zawsze tak mówię, mówiłem tak dziesięć lat temu i teraz, bez iskry Bożej jest niemożliwe.
Niemożliwe.
No.
Aha, aha.
No, co już paróweczkę?
Nie, truskawka.
A, truskawkę już. <laughs>
Już truskawka już jest.
No. I ty też, strawberry.
<laughs> Tada!
O.
Upały, nie?
O.
To u nas tutaj naprawdę nie narzekaliśmy na gorąc. Nawet sąsiedzi nieraz do nas uciekali, <laughs> żeby posiedzieć z nami.
Tak?
U nas kawki się napić, to fajnie było.
A. Mm.
Można było takiej świeżości złapać.
No dobra, Marcin, no to dzięki za spotkanie.
Mm.
Dzięki za twoje świadectwo. Powiedz mi teraz tak na koniec, co możesz powiedzieć naszym widzom, żeby bardziej zjednoczyli się z Bogiem, żeby znaleźli Boga, jak Go szukać? Co można takiego powiedzieć tak na koniec?
Mhm. Mhm. No ja bym osobiście radził, żeby <clears throat> każdy szczerze szukał Boga. To taki, taki może dziwny przykład to jest to, żeby nie modlić się jakimiś regułkami na sam początek, tylko modlić się tym, co nam naprawdę leży na sercu. I, i, i otworzyć szczerze swoje serce przed Bogiem, bo nieraz po prostu mamy jakiś problem, a zamiast przyjść po prostu z tym problemem i mówić, i mówić Bogu o tym, co leży nam na sercu, przychodzimy do Niego z regułkami.
Mhm.
A myślę, że e, przez to, że nas, nasz Bóg jest żywym Bogiem, prawda, bo Jezus żyje, e, powinniśmy do Niego przyjść i mówić do Niego jak do naszego przyjaciela. To się przynajmniej sprawdza w moim przypadku. E, ja wiem, że Bóg jest też Bogiem, który zna nasze pragnienia, zna nasze problemy, ale ja zawsze osobiście staram się być taki bardzo otwarty, e, bardzo szczery w tym wszystkim, w tej, w tej mojej relacji też z Nim, czyli e, staram się, tak, nie zamiatam brudów pod dywan.
Czyli szczerość, stuprocentowa szczerość. Tak.
Jeśli są jakieś brudy, to wręcz wymiatam je, przychodzę do Niego w takiej swojej słabości e, i, wte, i wtedy On się objawia. No, po prostu szczerość, tak jak w każdej relacji, jest kluczem do tego, aby ta relacja...
Czyli to jest klucz, szczerość, stuprocentowa szczerość.
Tak. Mhm.
No dobra. To dziękujemy Ci, Marcin, bardzo.
Nie ma sprawy. Pozdrawiam wszystkich.
Tak.